Hello and welcome to another episode of Loxone Explained, a video series for all tech enthusiasts, Loxone partners, and those looking to become automation installers.
Witamy w kolejnym odcinku Loxone Explained, serii filmików dla wszystkich entuzjastów technologii, partnerów Loxone oraz tych, którzy chcą zostać instalatorami automatyki.
In our current video series, we're taking a closer look at the topic of lighting.
W naszej obecnej serii przyglądamy się bliżej tematowi oświetlenia. W ostatnim odcinku poruszyliśmy temat różnych rodzajów produktów, interfejsów i technologii, które można wykorzystać w instalacji oświetleniowej w pomieszczeniu.
In the last episode, we touched on the various types of product, interfaces, and technologies that could be involved in a range lighting installation. However, making sure you've chosen the right combination of these is only half the battle.
Jednak wybór właściwej kombinacji to tylko połowa sukcesu.
A professional lighting installation should also include a lighting design that has been thought through to the end and really takes into account how the customer is going to interact with the lighting.
Profesjonalna instalacja oświetleniowa powinna również zawierać projekt oświetlenia, który został dokładnie przemyślany i uwzględnia sposób, w jaki klient będzie wchodził w interakcję z oświetleniem. I to jest dokładnie to, o czym będzie mowa w tym filmie.
This is exactly what this video will cover. By the way, in the next part of our little video series, we'll jump into the Loxone Config and configure a lighting installation with all its facets step by step.
Przy okazji, w następnej części naszej małej serii przejdziemy do Loxone Config i skonfigurujemy kompletną instalację oświetleniową krok po kroku.
So if you haven't subscribed to our channel yet, it's time to hit that button now.
Jeśli jeszcze nie zasubskrybowałeś naszego kanału, czas kliknąć przycisk poniżej.
And here we go.
Zaczynamy!
Now let's take a look at the following floor plan.
Przyjrzyjmy się teraz następującemu rzutowi.
I've chosen an open plan living dining area in a single family house as an example, mainly because a floor plan like this often becomes a challenge in terms of not only how the lights are controlled, but also how they work together.
Jako przykład wybrałem otwartą strefę dzienno-jadalną w domu jednorodzinnym. Głównie dlatego, że taki plan piętra często stanowi wyzwanie nie tylko pod względem sposobu sterowania oświetleniem, ale także jego współdziałania.
However, everything we will be discussing can also be applied to commercial installations.
Wszystko, o czym będziemy mówić, można zastosować również w instalacjach komercyjnych, inteligentnych biurach, restauracjach czy nawet na stadionie piłkarskim.
It doesn't matter whether it's a smart office, a restaurant, or even a football stadium. Now, let's equip our space with a diverse range of light sources.
Teraz wyposażymy naszą przestrzeń w różnorodne źródła światła. Do oświetlenia ambientowego zdecydowałem się użyć wersji RGBW3 naszych spotów LED.
For the ambient lighting, I decided to use the RGBW3 version of our LED spot. Straight away, one great advantage of the spot using Loxone 3 technology is that we don't have to worry about defining the lighting groups.
Od razu widać, że wielką zaletą spotu wykorzystującego technologię Loxone 3 jest to, że nie musimy się dodatkowo martwić o definiowanie grup oświetlenia.
This all happens later in Loxone Config and can of course be adjusted again at any time, which is a huge benefit for you as a Loxone partner.
Wszystko to odbywa się później w Loxone Config i może być oczywiście dostosowane w dowolnym momencie, co jest ogromną korzyścią dla instalatorów Loxone.
For indirect lighting, I'll be using an RGBW 24-volt compact dimmer tree, which will control LED strips.
Do oświetlenia pośredniego użyję ściemniacza RGBW 24V Compact Dimmer 3, który będzie sterował kilkoma taśmami LED.
As we already have a tree cable coming to the room for our spots, I can install this dimmer module near the LED strip rather than having to run a new cable back to the cabinet.
Teraz, gdy mamy już kabel Tree przychodzący do pokoju do naszych spotów Tree, mogę zainstalować ten dimmer w pobliżu taśmy LED zamiast konieczności prowadzenia nowego kabla z powrotem do szafy.
Of course, a DIN rail mounted version is also available.
Oczywiście wersja montowana na szynie DIN jest również dostępna.
Above the kitchen island, I'll add 3 LED pendulum slim lights, which are also connected to the 3 cable already being used for the spots and the LED strip.
Nad wyspą kuchenną dodam trzy lampy wiszące LED Pendulum Slim 3, które są również podłączone do kabla Tree poprowadzonego do spotów i taśm LED.
And last but not least, I'll also add a pendant which will be dimmed using one of the outputs on the dimmer extension.
Na koniec dodam jeszcze lampy wiszące, które będą ściemniane za pomocą jednego z wyjść na Dimmer Extension.
But be careful, there are a few things to consider for lights controlled by the dimmer extension.
Uwaga! W przypadku oświetlenia sterowanego za pomocą Dimmer Extension należy wziąć pod uwagę kilka rzeczy.
For example, the minimum and maximum load per output must be considered.
Minimalne i maksymalne obciążenie na wyjście, typ ściemniania zawsze odgrywa decydującą rolę.
The dimming type always plays a decisive role.
Wszystkie informacje na temat rozszerzenia Dimmer Extension Loxone można znaleźć w naszej dokumentacji online.
All the information about the Loxone dimmer extension can be found, as always, in our online documentation.
Jak widać, w naszym przykładzie mamy różne obwody oświetleniowe.
As you can see now, in our example we've got various lighting circuits, all of which can be adjusted in terms of brightness and color.
Wszystkie z nich mogą być regulowane zarówno pod względem jasności, jak i koloru.
So far so good.
Dobra robota!
All components have been correctly selected, connected, and configured using Loxone Config.
Wszystkie komponenty zostały prawidłowo wybrane, podłączone i skonfigurowane za pomocą Loxone Config.
So now let's take a look at how all of these lights are controlled or even automated together.
Przyjrzyjmy się teraz, jak wszystkie te światła są razem kontrolowane, a także zautomatyzowane.
At Loxone, we spent a lot of time thinking about the most intuitive way to control lighting.
W Loxone spędziliśmy wiele czasu zastanawiając się nad najbardziej intuicyjnym sposobem sterowania oświetleniem.
This is why we have developed a standard concept that has proven its ease of use in hundreds of thousands of smart projects worldwide.
Stworzyliśmy koncepcję, która udowodniła swoją łatwość w użyciu w setkach tysięcy inteligentnych projektów na całym świecie.
Po pierwsze, wierzymy, że jeśli coś może być zrobione automatycznie, to powinno tak być.
Firstly, we believe that if something can be done automatically, it should be.
Czujniki obecności mogą zmniejszyć potrzebę ręcznego sterowania oświetleniem w wielu pomieszczeniach.
Presence sensors can reduce the need for manual lighting control in many rooms. Through precise presence detection, including brightness measurement, the miniserver can decide whether ambient lighting is necessary.
Dzięki precyzyjnemu wykrywaniu obecności, w tym pomiarowi jasności, miniserwer może zdecydować, czy konieczne jest włączenie oświetlenia.
For example, ambient lighting is automatically activated if the current brightness levels are below a set threshold.
Na przykład oświetlenie ambientowe jest automatycznie aktywowane, jeśli aktualny poziom jasności spadł poniżej ustalonego progu. W naszym przykładzie mamy do czynienia z różnymi obwodami oświetleniowymi, które w konwencjonalnej instalacji mogłyby być włączane i wyłączane w niezliczonych kombinacjach.
In our example, there are various light circuits in a conventional installation turn on and off in countless combinations. Controlling all of these lighting circuits individually from a bank of switches on the wall would be, at the very least, confusing.
Sterowanie wszystkimi tymi obwodami oświetleniowymi za pomocą szeregu włączników na ścianie byłoby co najmniej mylące.
This is why we recommend working with a range of lighting moods the customer will commonly use in that room or space.
Dlatego też zalecamy pracę ze scenami świetlnymi, które klient będzie najczęściej stosował w danym pomieszczeniu lub przestrzeni. Sceny świetlne mogą wyglądać następująco.
Lighting moods could look as follows. Ambient lighting.
Oświetlenie ambientowe.
The entire room is neutrally lit with warm white light.
Całe pomieszczenie jest neutralnie oświetlone ciepłym białym światłem.
Cooking.
Gotowanie. Tutaj uwaga skupia się na oświetleniu w kuchni.
The focus here is on the lighting in the kitchen.
Spoty zapewniają wystarczającą ilość światła do pracy.
The spots provide enough light to work well in the kitchen, and the rest of the room is only discreetly lit.
Reszta pomieszczenia jest dyskretnie oświetlona.
Eating.
Posiłek.
As you can imagine, the focus here is on the lighting of the dining area.
Koncentrujemy się tutaj na oświetleniu jadalni. Lampy wiszące zapewniają przyjemne światło.
Pendants provide a pleasant light, and the remaining lights are discreetly dim.
Pozostałe światła są dyskretnie przyciemnione.
Cozy means the entire room is gently lit.
Scena przytulnie może oznaczać, że całe pomieszczenie jest delikatnie oświetlone.
In this lighting mood, we use discreetly colored lights.
W tym nastroju oświetleniowym zastosujemy dyskretnie kolorowe światło.
However, colored lighting should be used with caution as it can quickly become excessive.
Kolorowe oświetlenie należy jednak stosować z rozwagą, ponieważ szybko może stać się zbyt przytłaczające.
TV.
TV.
Here your customers can freely define a gentle yet atmospheric lighting mood to enjoy a movie or a TV show.
Tutaj twoi klienci mogą dowolnie zdefiniować łagodną, ale nastrojową scenę świetlną, aby cieszyć się filmem lub programem telewizyjnym.
Lighting moods can of course be created, changed and saved individually by your customers using the Loxone app.
Nastroje świetlne mogą być oczywiście tworzone, zmieniane i zapisywane indywidualnie przez klientów za pomocą aplikacji Loxone.
So far so good, but back to the ways of interacting with the lighting.
Świetnie, ale wróćmy jeszcze do sposobów interakcji z oświetleniem.
Many customers do not want to pull out their mobile phones to adjust the lighting, and that's certainly not our intention when it comes to lighting with Loxone.
Wielu klientów nie chce wyciągać swoich telefonów, aby dostosować światła, a to z pewnością nie jest naszą intencją, jeśli chodzi o oświetlenie z Loxone.
This is exactly why we created the Loxone Touch Standard, a simple operating concept that can be consistent for all users.
Dlatego właśnie stworzyliśmy standard przycisków Loxone, prosta koncepcja obsługi, która jest spójna dla wszystkich użytkowników.
As an increasing number of lighting circuits are now being used in rooms, it's becoming very impractical to have a dedicated switch per circuit.
Ponieważ w pomieszczeniach stosuje się coraz więcej obwodów oświetleniowych, posiadanie dedykowanego włącznika na każdy obwód staje się bardzo niepraktyczne.
Furthermore, controlling the temperature and the color of lights through a traditional switch is not possible.
Co więcej, sterowanie temperaturą barwową światła za pomocą tradycyjnego włącznika nie jest możliwe. Dlatego nasza koncepcja zakłada jeden obszar dotykowy na przycisku do sterowania oświetleniem.
Therefore, our concept is a unified point of control for lighting. Each tap selects one of the predefined lighting moods.
Każde dotknięcie przycisku przełącza między predefiniowanymi scenami świetlnymi.
So, let's play through the whole thing. We remember that automation is key.
Podsumujmy wszystko raz jeszcze. Pamiętamy, że automatyka jest kluczowa, dlatego wyposażamy pomieszczenie w czujniki obecności.
Therefore, we equip the room with presence sensors. Thus, when you enter the room, ambient lighting is activated when it is needed.
Dzięki temu, gdy wchodzisz do pokoju, oświetlenie włącza się tylko wtedy, gdy jest naprawdę potrzebne.
There are several points of control spread throughout the room.
W całym pomieszczeniu jest rozmieszczonych kilka elementów sterujących.
A touch pure in the entrance area, a touch surface integrated with the worktop, a touch pure near the dining area, and a remote air in the living room.
Touch Pure przy wejściu, Touch Surface zintegrowany z blatem kuchennym, Touch Pure w pobliżu jadalni i Remote Air w salonie.
Now, the lighting moods can be cycled through for each of these control points.
Za pomocą każdego z tych elementów można zmieniać sceny świetlne. To rozwiązanie może wydawać się dobrym sposobem na sterowanie oświetleniem, ale nie jest idealnym, ponieważ użytkownik jest zmuszony do przełączania wszystkich scen, aby włączyć tą, która go akurat interesuje.
This alone is a beneficial but it's not perfect yet, because no matter what point of control you use, you may have to cycle through several lighting moods just to get the one you want.
Nie martw się, pomyśleliśmy o tym i mamy dla Ciebie rozwiązanie.
Don't worry though, we thought of this and we've got a solution for you. The individual touch points can now be assigned dedicated lighting moods, depending on where that device is placed.
Poszczególnym obszarom dotykowym można teraz przypisać dedykowane sceny świetlne w zależności od tego, gdzie znajduje się dane urządzenie.
Remote air in the living area, for example, is assigned to the TV lighting.
Remote Air w salonie jest przypisany do sceny TV, Touch Surface w kuchni jest przypisany do sceny gotowanie, Touch Pure w jadalni jest przypisany do sceny posiłek i tak dalej.
Touch surface is assigned to the cooking mood, Touch Pure in the dining area is assigned to the dining mood, and so on. This certainly improves Improves the user experience by having a default lighting mood for that space.
To z pewnością poprawia wrażenia użytkownika, który może przywołać domyślną scenę świetlną dla danej przestrzeni.
But what else can we do to improve the experience?
Ale co jeszcze możemy zrobić, aby poprawić to doświadczenie?
Imagine that your customers are sitting in the living area with the TV Now one of them would like to go to the kitchen to make a snack.
Wyobraźmy sobie, że twoi klienci siedzą w salonie z aktywną sceną TV. Jeden z nich chciałby pójść do kuchni, aby przygotować przekąskę.
Naturally, they'll need more light.
Oznacza to, że będzie potrzebował więcej światła.
A simple tap on the Touch Pure would change the entire lighting mood, dazzling the room that is still watching TV.
Proste dotknięcie Touch Pure zmieniłoby cały nastrój, oślepiając jasnym światłem każdego, kto ogląda telewizję.
This is why with Loxone, you have the ability to combine lighting moods.
Dlatego w Loxone masz możliwość łączenia scen świetlnych.
There are two different ways of doing this.
Można to zrobić na dwa różne sposoby.
The first is with a longer press, where the person goes into the kitchen, long presses on the touch, which we know is assigned to the kitchen mood, and the two lighting moods are The second way is to invert the behavior of the touch.
Pierwszy z nich polega na dłuższym naciśnięciu przycisku. Osoba, która wchodzi do kuchni, dłużej przytrzymuje przycisk Touch, który, jak wiemy, jest przypisany do nastroju gotowanie, a następnie obie sceny świetlne są mieszane. Drugi sposób polega na odwróceniu zachowania przycisku Touch.
So a single tap in the kitchen mixes the mood in or out rather than a long press.
W ten sposób pojedyncze dotknięcie przycisku w kuchni powoduje włączenie lub wyłączenie nastroju, a nie jego dłuższe przytrzymanie.
How a touch behaves can be set within the Loxone config. By the way, we will go into all these topics in our next episode.
Zachowanie przycisku Touch można ustawić w Loxone Config. Wszystkie te tematy zgłębimy w następnym odcinku.
If the behavior of the touch has been inverted, then a longer press will be required to scroll through the various lighting modes.
Jeśli zachowanie przycisku zostało odwrócone, to dłuższe naciśnięcie będzie służyć do przełączania między różnymi nastrojami.
Implementing this streamlined way of interacting with lighting will significantly increase the ease of use and comfort of your customers' experience.
Wdrożenie tego usprawnionego sposobu interakcji z oświetleniem znacznie zwiększy łatwość obsługi i komfort klientów.
But it's not only the range of touches that can enable mood mixing.
Ale nie tylko urządzenia Touch umożliwiają mieszanie nastrojów. Jest to również możliwe dzięki zastosowaniu czujników obecności.
This is also possible through the use of presence sensors. However, be careful when implementing this so that the presence sensor in question only detects people in the area you want.
Należy jednak uważać, aby dany czujnik obecności wykrywał tylko osoby znajdujące się w wybranym przez nas obszarze. Jeśli tak jest, nastrój może być automatycznie mieszany, gdy ten konkretny czujnik wykryje obecność.
Providing that this is the case, the mood can be automatically mixed in when that specific sensor detects presence. To summarize once again, automated lighting through presence sensors and operation through the controls mentioned previously should cover the majority of daily use.
Podsumowując raz jeszcze, automatyzacja oświetlenia poprzez czujniki obecności i obsługa poprzez elementy sterujące wymienione wcześniej powinny pokryć większość codziennego użytkowania.
However, should your customers need to make specific adjustments like creating or adapting a lighting mood, then these can be done via the Loxone app.
Jednakże jeśli Twoi klienci potrzebują dokonać specyficznych zmian, takich jak utworzenie lub dostosowanie sceny świetlnej, mogą to zrobić za pomocą aplikacji Loxone.
This was an overview of the recommended way to control and interact with lighting.
Oto nasze zalecenia dotyczące sterowania i interakcji z oświetleniem.
This episode forms the basis for our next video, where we will configure all of this step by step together in Loxone Config.
Ten odcinek stanowi podstawę do naszego następnego filmu, w którym skonfigurujemy wszystko krok po kroku w Loxone Config. Masz pytania dotyczące oświetlenia z Loxone?
If you've got any questions about lighting with Loxone, simply write us a comment below.
Napisz nam komentarz poniżej. Do zobaczenia!
See you next time.